Witam, tutaj Dominik X D Żubr, a to jest kolejny odcinek z, drugiej, z drugiego sezonu. I dzisiaj znowu będzie po raz dwa tysiące miliona. Po co ja to mówię? I tak zawsze na tym kanale nie będę sam nagrywał nigdy, więc dobra.
A poza tym ja tu jestem ja, Hitrex. O, i jak bym, do, bym zabił Dominika, to byście zobaczyli moje dwie nowe bronie. Mam rewolwer oraz y, Skara takiego ulepszonego Mark.
Ale obie, obie są na trzy dni. Już nawet Skar nie jest na trzy dni, tylko jedna.
Skar jest do poniedziałku, a rewolwer mam do jutra.
No czyli takie trochę laj, lajcik, jak ja miałem tego akacza.
Lajtowe.
Akurat na tej samej mapie ja miałem tego akacza, nie?
No! <laughs> A, a Dominik ma pod ten nowy skin, nie pamiętam czy mówił.
Nie, to już w poprzednim miałem chyba. Akurat w poprzednim tylko. Ty się skapiłeś, człowieku.
To u góry, frajerze.
Nie! No ale nie gadaj tak na odcinku, człowieku. No nie, bo to zaraz wybuchnie.
Jest!
No nawet nie...
Bomba cię zabiła z tej odległości.
No nawet nie wiem, gdzie ty byłeś.
Ej, mogę pokazać widzom tylko moją, moje bronie?
Nie.
Ja byłem tam na górze, na co się idzie po tej drabinie.
Jakby co, to nic nie zrobiłem przed chwilą.
A co zrobiłeś?
Zobaczysz sobie na odcinku.
Dobra.
Nie zdążysz tam wejść.
A jednak dałem radę. Co ty przoduj?
Ja też przeładowywałem.
Eee, no nie!
Tylko żebym zdążył.
Nie! Patrzcie, jaki cheater, on ma nożyce nieskończone.
No nie.
Widzicie? Jest czerwony znaczek, powinno już wybuchnąć. A widzicie tego cheatera?
Widzicie tam? Z, z lewej strony.
Odplantował.
Ty sobie zobacz na odcinku, z lewej strony. Ja, ja mi piszę wodę i tak jak miałam nożyce, to potem były takie nożyce, a teraz nie, sobie zobaczysz na odcinku, okej?
No ale i tak to jest niemożliwe, że tak szybko odplantowywujesz.
Możliwe, nigdy nie grałeś antyterrorystą, to nie wiesz.
A wcale, że grałem, ale kiedyś.
No ale nie na bombie. Ty nie wiesz, jak to działa. Bo terroryści mają trudniej z tym plantowaniem.
Nie zawsze.
No zależy kiedy może. No serio? Żarty sobie ze mnie robisz?
Co?
O, życie jest ciężkie, a tym bardziej jak gra się z takim gościem.
Który jest lepszy od ciebie.
Na pewno. Mm.
Dobiegłeś?
Nie wiesz? Wcale.
No nie! No patrzcie tego cheatera, nie?
No nie.
Jaki cheater? Jest czerwony, powinno wybuchnąć, to co? Nienawidzę tego, jak, jak on jest takim cheaterem, nie?
Ale ja nie cheatuję, ludzie! Napiszcie! Chyba wiecie, że ja nie cheatuję, przecież ta gra wcale nie jest zbytnio modna i do niej nie ma cheatów, ale my sobie po prostu pomyśleliśmy, żeby zrobić serię z gry, w którą nikt nie gra. No może gra, ale...
Właściwie w tą grę gra y, milion osób, ale my po prostu robimy sobie oddzielnego serwera.
No może po prostu nikt nie nagrywa, no. Po prostu nikt nie nagrywa, no. Bo ona modna na internecie nie jest.
O i to jest moja nowa broń. <laughs>
No.
Powinniście ją widzieć w prawym górnym rogu, ale to, ten obrazek już zniknął.
Już za późno. Nie cofajcie.
Wiesz może skąd cię strzelałem?
Człowieku, ty mnie załamujesz.
A ile, Dominik, masz już minut?
Yy, pięć.
Co, zachciało ci się strzelać?
No wiesz, tak.
What? Ty jesteś normalnie ogórek, nie?
No.
Ej, ale ty... Kurde, już myślałam, że to jest takie wyrównane, albo, ale ty wygrywasz.
No właśnie, wiem, tylko że ja niezbyt to widzę, bo mi znaczek zasłania.
Jaki znaczek?
No, od Bandcam, od Bandcama. Nagrywanie za, zasłania, to wiesz, od nagrywania. Nie gadaj.
Co?
Ja jestem na drugim końcu mapy. Ja prędzej to wybuchnie niż ja tam dojdę. Chociaż wiesz, terroryści mają, są słabi, więc trudno by było, żeby mogli wygrać.
No już jest żółte i za chwilę czerwone, także chyba już nie dasz. O, dobra, nie dasz.
Nie, na pewno już nie dam rady. Gdybym szybciej to...
Jeszcze zdążyłem cię zabić. <laughs> Jest trzy trzy. Z tego chyba zrobimy trzy części, bo y, po prostu do trzynastu punktów gramy, a nie tak jak wtedy tylko do dziesięciu.
W ogóle zapraszam na Facebooka Dominik Klugman. Nie wiem, czy już podawałem, ale tam są, są, są odcinki, będą informacje o wszelkich odcinkach. No nie rozbrajaj mnie, człowieku. Rozbia- rozbrajasz mnie bardziej niż ja twoją bombę.
Chyba rozbieram.
Nie, rozbrajasz.
W jakim sensie?
W nijakim.
<laughs> Nijakim. Co, znowu jesteś na innym końcu mapy?
Tak?
Widziałem. No, nie nóż. Bomba.
Ona nie może wybuchnąć.
Jest! Oczywiście, że może. Dominik? A będziesz robił kiedyś koszulki?
Koszulki? No może z headshota?
Gdzie będzie moja minka, a twoja jak giniesz?
Nie. Może jakiś...
Moja minka taka ciesząca się, a twoja taka smutna, bo zginąłeś.
Na pewno. Idź w ogóle pan.
A nie, no ty jesteś ogórek, nie?
Jak już bym robił tutaj koszulki, to z headshota. Chociaż i tak raczej wątpię.
Jak, jak się robi koszulki tak właściwie?
Nie wiesz? No samemu chyba sobie nie upleciesz, nie? U krawca.
Jest! Headshot. Ej, na serio, ta, ma, ta nazwa ma jakiś przekaz. Cały czas dostajesz headshoty.
Masz na przykład białą koszulkę i musisz coś nasprejować.
O, i tyle razy już zabiłem Dominika tym ładnym moim skarem, ale także w swoim ekwipunku mam rewolwer.
Albo dobra. To już ostatnia ru-, to już ostatnia... Nie gadaj, teraz ja gadam!
Co?
Cicho, cicho, nie gadaj, bo teraz ja muszę coś powiedzieć. No czemu ja z nożem biegnę? Dobra, to by było na tyle.
O, i to jest też mój rewolwer.
To by było na tyle w tej części, więc na razie wi-, widzimy się w drugiej części tej mapy, to na razie.
Cześć!
Uuu, uuu, uuu. Jej. Kurde.